Cześć kochani, z tej strony Gruba Ryba. Dawno się nie odzywałem, ale wierzcie mi, że nadmiar pracy i nadmiar obowiązków zarówno i tutaj w sklepie, jak i poza sklepem po prostu uniemożliwiają mi cokolwiek nakręcić. Słuchajcie, pytacie się często, dzwonicie, co u mnie, jak hodowla, co się dzieje i tak dalej. Cóż się dzieje? Ryby są porozkładane, tak jak widzicie tutaj parka Red Devili. Na dole y, samiec y, Reda razem z ikrą, więc y, tak jak widzicie, raczej wszystko gra i buczy. Y, obok, słuchajcie, y, redy weloniaste powinny coś tutaj wykminić sobie y, na dniach. Muszę jeszcze podmienić wodę, bo to okres taki y, świąteczny był, więc trzeba coś tam zacząć podmieniać, bo tylko przyjeżdżałem, nakarmiłem parę jakichś tam e, testów i tyle. Słuchajcie, e, na zapleczu, no co by nie było, nie? E, słuchajcie, tu są mm, e, zwykłe ancistrusy gdzieś tam, które wycierał samiec e, Green Dragona. E, obok e, tutaj akurat są bodajże tu są redy weloniaste. Tu samiec Green Dragona siedzi sobie na ikrze, a na dole są już wrzucone zarówno dwieście trzydzieści sześć, kurde, coś mi latarka tutaj ginie. Są, o, tam gdzieś na samym końcu czmychnął, tylko ogonek wystaje. E, dwieście trzydzieści sześć. E, są tutaj wrzucone sto osiemdziesiąt jeden, o, które widać, e, maluchy na e, tym, na e, szybie. Tutaj są dwieście jeden, trzysta trzydzieści trzy e, i bodajże Snow White'y. Tak więc powiem wam szczerze, że powoli. E, oczywiście dzisiaj też wymieniam wodę. E, u dwieście trzynaście była dzisiaj podmiana u sto osiemdziesiąt trójek. E, jutro się zabieram za trzysta dziewięćdziesiąt siedem, a tutaj e, oczywiście e, dwieście jeden, która też musi mieć podmianę i e, widzicie, e, już tutaj mm, e, dwieście trzydzieści sześć Basic siedzi w grocie. Tak więc co u mnie? Generalnie po staremu, słuchajcie, robię to, co lubię, robię to, co mogę. Wysyłam grot tak, że na chwilę obecną, tak jak widzicie, pustki na, pustki na półkach. I o proszę, o proszę, o proszę, to tam mówię pustki, bo tutaj brakuje jakichś sto pięćdziesiąt grot, tutaj co najmniej sto pięćdziesiąt grot, tutaj brakuje sto pięćdziesiąt grot, już nie mówię o kwadratach, których prawie nie ma. E, więc bardzo dużo wysyłek, z czego się bardzo, bardzo cieszę. E, dużo mm, e, pracy przy, przy, mówię, przy wysyłkach, no i troszeczkę przy tych e, moich rybkach. Słuchajcie, ode mnie wszystkiego najlepszego, spełnienia wszystkich waszych marzeń, e, takich najm-, najmniejszych i takich największych, e, żeby wam się wszystko udało w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Z całego serca życzę i, e, i mam nadzieję, że wam się to wszystko, wszystko, e, spełni. Pozdrawiam, Gruba Ryba Lublin. Do następnego. Jest nas naprawdę coraz więcej, bo prawie tysiąc osiemset ludzi już jest na kanale, subskrybentów i stale, stale przybywa, z czego mnie, co mnie bardzo, bardzo cieszy i niesamowicie, niesamowicie zaska-, zaskakuje każdego dnia. Pozdrawiam, Gruba Ryba Lublin.